I ten miesiąc miodowy jest taką swego rodzaju pułapką, bo wydaje się właśnie ofierze, że no już teraz się wreszcie poukładało, on już mnie wreszcie przeprosił. Jeżeli to ten cykl, bo powiedzieliśmy o takich trzech etapach, tak? Jeżeli ten cykl zaczyna się powtarzać, to też co jest istotne i ważne, żeby powiedzieć o tym, że ten czas miesiąca miodowego się skraca. Przy każdym kolejnym cyklu, przy każdym kolejnej tej pętelce takiej, ten czas miesiąca miodowego się skraca.
Mhm.
On jest coraz mniej może taki romantyczny, mniej w takim natężeniu.
Mhm.
I no zwłaszcza jeżeli możemy obserwować to, czy w swojej relacji, czy, bo też powiem o innych sposób, jakby innych rodzajach przemocy, tak?
Mhm.
No to warto już na to zwrócić uwagę i tak jak powiedziałem przy tym pierwszym uderzeniu, że już to jest bardzo poważny sygnał ostrzegawczy, to tak samo jeżeli ten cykl, o którym wspomnieliśmy, się powtarza, to, to znowu to jest coś, na co, czego nie wolno nam przeoczyć, czego nie wolno nam jakby zlekceważyć.